Cześć, witajcie ponownie na kanale ZakTV. Dzisiaj moim gościem Maciej f1ku Miklas, zawodnik x-kom AGO.
Witam serdecznie.
Bardzo miło Cię powitać tutaj. Wreszcie udało nam się spotkać, no bo jednak nie ukrywajmy, przed Tobą spora ilość treningów, cały czas trenujecie z tego co mi wiadomo, jednak nowy zespół, nowe możliwości, więc trzymam oczywiście kciuki. Na start chciałem z Tobą pogadać o szkole. Czy szkoła zdalna jest dla Ciebie większym komfortem? Masz więcej możliwości czasu, żeby trenować z nową drużyną?
Ciężko to nazwać komfortem, bo jak wiemy, te lekcje nie są zbyt przyjemne, że czasami to bywa tak po prostu, że leżysz w łóżku i musisz siedzieć i oglądać na telefonie lub na laptopie faktycznie tą lekcję, załóżmy matematyki, jak mamy tą tablicę, przynajmniej u mnie na Teamsach jest taka tablica i musimy mniej więcej uważać, bo jak pani zapyta, żebyśmy rozwiązali zadanko i ktoś nie rozwiąże, to może być czasem kłopot. Ale ogólnie wygodne jest to na przykład, że jak jakaś lekcja się nie odbędzie, typu pan nie może przyjść albo jakiś ma problem, no i zawsze można się zdrzemnąć dodatkową godzinkę. Aczkolwiek czy więcej czasu na treningi? Myślę, że może jak jestem w Warszawie, to wtedy ta szkoła jest przeze mnie trochę bardziej spychana na drugi plan, ale jak jesteśmy tutaj w domach, to plan mam normalnie treningowy rozpisany pod moje lekcje, czyli że jak kończę szkołę, to dopiero wtedy zaczyna się trening.
Mhm. A czy jak byłeś w Warszawie, to rozumiem, że mieliście już za sobą, z tego co mieliście już chyba za sobą bootcamp.
Tak.
Mhm. Dobra. Chciałbym trochę cofnąć się w czasie, póki przejdziemy do twojej nowej drużyny, do ESL Pro League. Trochę dalekie czasy, ale jednak też fajnie w tamtym roku wypadliście w tym ESL Pro League. Dla wielu osób potem było zdziwienie, że dokonaliście zmian. Jednak fajnie pokazać się na tym ESL Pro League, ale jednak doszło do zmian. Dlaczego?
Ciężko mi stwierdzić. Myślę, że główną przyczyną było to, że Oskar miał pewne założenia z organizacją, których niestety nie spełniliśmy jako drużyna. No i to głównie zaważyło o tym, że podziękowaliśmy, podejrzewam, Oskarowi, nie?
Czyli rozumiem, że wyniki jakby nie patrzeć, znaczy wyniki miały jakieś znaczenie, ale czy te zmiany faktycznie były tak bardzo potrzebne według Ciebie?
Ciężko stwierdzić, czy były potrzebne, ale myślę, że ogólnie samym faktem było to, że Oskar miał chyba założenie, że wejdziemy do top 30 HLTV, z tego co się nie mylę, i to było takie, że wejdziemy i wejdziemy i na pewno wejdziemy, nie? I jak nie wejdziemy, to najwyżej się pożegnamy, no i niestety nie weszliśmy, no i się pożegnaliśmy, no. To zarymowałem.
Rozumiem, ale czy wyście byli zadowoleni z waszej gry na ESL Pro League? No bo nie powiem, że kibice, dość dobrze was w ogóle się oglądało w ESL Pro League, mimo że większość meczy przegraliście. Ja chyba nie wszystkim nie zerknąłem przed nagrywkami. No bo jednak wszyscy byli zadowoleni. Wiele osób mówiło, że poczuli to samo, co kiedyś jak grało Virtus Pro, czyli te emocje, że graliście na topowe drużyny i ludzie byli zadowoleni. Czy wy też tam mieliście takie odczucie, czy jednak czegoś według was zabrakło?
Ogólnie uważaliśmy, że zagraliśmy bardzo, może nie bardzo dobrze, ale zagraliśmy dobrze. A na przykład na Navi, jak graliśmy mecz, Miraże paradoksalnie przegraliśmy 16-7, aczkolwiek jakby się oglądało powtórkę na GoTV, to było widać, że tam dużo rund było takich bliskich albo takich, że sami sobie spróbowaliśmy i ten wynik dosłownie mógłby być odwrotny. No i było w sumie tak sporo meczy. Jedyne, gdzie nie oddychaliśmy, że tak to nazwę, to dwie mapy na NC, po tym jak wygraliśmy Mirage tam do 2, do 3, czy tam do 4, jakoś tak. I potem te dwie następne mapy NC po prostu nas zmiotło z planszy. No i jeszcze na OG, nie? OG to też nas tak sprowadziło na ziemię po tym, jak chyba na Heroic wygraliśmy albo na G2, na któryś z tych meczy.
Mhm. Dobra, a po tych zmianach wiemy, odszedł Oskar, potem odszedł jeszcze MHL, ale jednak zespół cały czas przechodził zmiany. Był jeden skład, po miesiącu jakby inny skład. Nie uważasz, że było po prostu tych zmian za dużo i zmian było za dużo, a czasu za mało?
Zgadzam się w 100%, że zmian było za dużo, aczkolwiek ciężko było kogoś wziąć ze sceny dobrego jako snajpera i musieliśmy szukać jakichś nowych rozwiązań z tego względu, że każdy dobry snajper był już albo zakontraktowany, albo go nie było po prostu, nie? I musieliśmy wyszukiwać jakichś takich dobrych, młodych snajperów, którzy mniej więcej, głównie ze statystyk patrzyliśmy, nie? Typu na przykład Briana jak wzięliśmy, to on na FPLC bardzo dobrze się prezentował, ponieważ wiesz, 30 często robią na tych meczach i tak dalej. No i wzięliśmy go na testy. No i jakoś się przyjemnie grało tak w sumie, no ale nie pykło, nie?
No wiadomo, czasami jakby pierwszy rzut wygląda dobrze, potem na długoterminowo no nie jest to jednak korzystnie. No ale czy patrzyliście, jak zmienialiście te zmiany, były dość częste, bo też trzy razy zmieniliście skład w ciągu kilku miesięcy. Rotacja z zawodnikami była, wiadomo, że to jest też mieliście rozszerzony skład. Jednak czy kierowaliście się tylko wyłącznie brakiem snajpera?
Myślę, że w 90% tak, z tego względu, że decyzja Miłosza nie była nam ogólnie wiadoma przed, bo zmiany przed Oskarem były wiadome dla zarządu już szybciej, bo po prostu się nie wywiązał z obietnic, aczkolwiek sytuacja szkoły z Miłoszem spadła tak nagle i tak nagle musieliśmy tego snajpera szukać, dlatego tak jakby no to nocy chwytał się brzytwy i chcieliśmy to zrobić jak najszybciej i zarazem jak najlepiej, no i niestety nie wyszło.
Mhm. To może dobra, to jakby wróćmy teraz już na ziemię troszeczkę do czasów aktualnych. Pierwsze wasze zawody, pierwszy jakby regionalny kwalifikacja do Snow Sweet Snow, zawsze kupię, to jest dziwna nazwa. Coś nie pykło.
No nie pykło, no taki mieliśmy naprawdę taki gorszy dzień.
Co pykło? Co nie pykło? Jakby tak
Myślę, że przyczyniło się do tego na pewno, że chłopaki wrócili z bootcampu dzień przed samymi meczami. No i mieliśmy bardzo taki intensywny trening na bootcampie. Graliśmy dosłownie na 10 przychodziliśmy do biura i wychodziliśmy z biura 24 albo później.
24 to chyba taki najszybszy czas był, jak wychodziliśmy, nie? Czyli w sumie 14 godzin graliśmy i potem po tym tygodniu grania takiego bardzo intensywnego mieliśmy testy w tym Instytucie Sportu związanych z tymi różnymi tam jakimiś rzeczami, nie? Takie, że
No, rozumiem.
jakieś takie smaczki. No i ogólnie to strasznie zmęczyło przez te 2 dni, te testy wszystkie. No i też ciężko było się wyspać, bo nowe miejsce, bo spaliśmy tam u nich, no i tak no nie było za kolorowo, no i było to też widać dzień przed tym, jak chłopaki wrócili do domu, że no ta gierka jakby było czuć to zmęczenie, że już nie graliśmy tak jak przedtem, przed tym weekendem, tylko było takie zmęczenie i przydałby się przed tym dniem takim oficjalnym, w sensie taki dzień, dwa przerwy, nie? Ale nie było na to czasu po prostu.
Mhm. Czy potwierdzisz mi to, że kiedy jakby buduje się nowy zespół, to tego czasu trzeba jednak więcej poświęcić?
No zdecydowanie, bo trzeba się po pierwsze ograć z zawodnikami, poznać jak grają, żeby mniej więcej znać ich instynkty, żeby się dostosować do nich w niektórych sytuacjach. No i warto zawsze, wiesz, wiedzieć, jak chłopak zareaguje w danej sytuacji, żeby była lepsza atmosferka, żeby się poznać. No i przede wszystkim dużo wchodzi teorii na omówieniach i na wszystkim, żeby te taktyki jednak dobrze funkcjonowały i to wszystko było spójnie wykonywane.
Mhm. Rozumiem. Po nieudanym debiucie, powiedzmy, no nie ukrywam, Sweet Snow, Snow, Sweet Snow, Jezu, nie nauczę się nazwy tego turnieju. Zagraliście kwalifikację do DreamHacka, tam już można powiedzieć inna drużyna. Czy to faktycznie ten odpoczynek zmienił po prostu tą drużynę o 180 stopni?
Myślę, że na pewno zmieniło dużo, troszkę, aczkolwiek powinniśmy wygrać na te Anonymo dosyć bardzo łatwo, bardzo dużo rund strasznie takich strollowaliśmy, że naprawdę byliśmy zawiedzeni, jak zagraliśmy na te Anonymo, a wynik odzwierciedlał kompletnie co innego, bo niby też 16-13. No i w CT ogólnie moglibyśmy spokojnie wrócić do tego wyniku, bo Anonymo nie mogło znaleźć sobie odpowiedzi, aczkolwiek znowu te rundy, które wygrali w Tero, to sami sobie strollowaliśmy. A o Tero nawet nie będę mówił, bo to szkoda słów. Tam żart.
No, przypomniała mi się runda, bo oglądałem ten mecz, przypomniała mi się runda 1 na 3, jak Kej bodajże się wchodzi z konektora na trenie, to was Killer, to was wszystkich nie porozstrzelał i po prostu ludzie byli w szoku i też było widać, wydaje mi się, że tam te niedociągnięcia trochę, bo niepotrzebne to pikowanie.
To Killer.
Jednak to nie ja jestem trenerem, to nie ja jestem profesjonalnym zawodnikiem, to was należy jakby w 100% opinia i analiza tej rundy. Jak czujesz się w nowym zespole? No bo jednak zmian trochę było i powiedzmy, że to jest w ogóle nowy zespół. Powrót Snachiego, powrót Relena na polską scenę, no i Ritz, który powiedzmy przez IHG.
Uważam, że teraz mamy najlepszy zespół, z jakim chyba grałem. Takie czuć flow. Od pierwszego dnia, jak graliśmy na te lepsze zespoły, to już było takie czuć flow, że możemy zrobić dużo z niczego. A oczywiście to są praki, nie? I oficjale jeszcze zweryfikują i jeszcze dużo, dużo nauki przed nami, dużo teorii i wszystkich, żeby się poznać z tymi mapami, żeby wybrać najgorszą mapę, najlepsze mapy i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek uważam, że atmosferę w teamie mamy bardzo dobrą. Zawsze jest wesoło na bootcampie. Podczas gry jest czasem za dużo śmieszków, aczkolwiek to jest przez to powiedzmy, że ta atmosferka jednak jest bardzo dobra i staramy się trochę ograniczyć to śmieszkowanie podczas treningów, ale idzie to wszystko w dobrą stronę i miejmy nadzieję, że będzie to wszystko bardzo dobrze zbalansowane.
Mhm. Zbliżają się rozgrywki ESEA Premier, chyba jedne z najważniejszych rozgrywek w ciągu najbliższych tygodni. Jak podchodzicie do tych rozgrywek? No i co sądzisz o twojej grupie? Tam macie między innymi PAK, Anonymą, okazję na rewanż. Co sądzisz? Czy ta grupa, macie szansę w tej grupie wejść i awansować ponownie do ESL Pro League?
No na pewno, innego celu to chyba nie bierzemy. Chyba takim celem minimum to jest, żeby się utrzymać, ale to każdy wie, że to jest takie oczywiste. Aczkolwiek podchodzimy do tego, że naszym głównym celem jest zaawansowanie do tej Proligi. No i trzeba ich po prostu wszystkich, wiesz, rozwalić, nie?
To rozumiem. Ale tak patrzę na to, jak, czy wy, będą pierwsze spotkania, pierwsze treningi, czy wy sobie postawiliście jakieś cele przed sobą?
Myślę, że nie, aczkolwiek no jak widzieliśmy, że gramy na przykład, nie wiem, na kogo przegraliśmy pierwszy mecz. Wiem, że na pompę graliśmy, a na kogo?
Tak, pierwszy na Izako Boars.
A, no to na Izako też niby nie zagraliśmy po wyniku, stwierdzając, że nie zagraliśmy źle, bo to jakby walczyliśmy, aczkolwiek uważam, że tamtego dnia strasznie tragicznie graliśmy. I to tak tragicznie, że hej, że każdy wolałby zapomnieć ten dzień ogólnie wyrzucić go, jakby go nie było. No ale co, no to do tej SA to myślę, że będzie S, nie?
Mhm. Co sądzisz o składach z graczami rezerwowymi? No, przykładowo Astralis, no u was z tego co wiem Leman też jakby jest nadal w x-kom AGO. Co o tym sądzisz? Czy ma to w ogóle sens?
Że jakiś ma, bo na przykład w Vitality jak widać to dobrze działa, bo tam bodajże się zmienia Nivera z kimś tam na Inferno i tak dalej. I na Daście bodajże. Tu Vitality to bardzo dobrze działa, tak uważam, bo Nivera dobrze gra. Aczkolwiek w załóżmy Navi tego aż tak dobrze nie widać, bo ktoś tam wysyłał statystyki, że podczas zmiany chyba trzy razy na plusie byli jakby zawodnicy, nie? W sensie wiadomo, że statystyki nigdy tego nie odzwierciedlą, co zawodnik daje podczas faktycznie rundy, nawet jak umrzesz za zero, albo ktoś pomyśli, że strasznie głupią rzecz zrobi, a on dzięki temu wygra rundę, bo kupił takie informacje. Ale no ciężko tak stwierdzić, bo nie wiadomo, co się dzieje w środku teamu, aczkolwiek po samych statystykach na przykład w Navi stwierdzam, że nie jest to korzystne, a w Vitality jest to korzystne i Vitality to widać na dłuższą metę, aczkolwiek na przykład w Navi na finale Bit zagrał bardzo dobre Inferno, bardzo dużo tam ważnych, kluczowych rund wygrał.
No i ciężko tak po statystykach uważam, że to stwierdzić, więc wolę się odnieść do tego, że nie mam o tym opinii, nie?
A myślisz, że u was by to zadziałało?
Nie wiem, no, dopóki nie spróbujemy, to się nie przekonamy.
A, no to dobra odpowiedź, słuchaj, bardzo dobra odpowiedź. Miałem jeszcze do ciebie takie pytanie, bo powiedziałeś, że w tym zespole czujesz się jak do tej pory najlepiej, że to uważasz, że to jest najlepszy zespół. Dlaczego tak uważasz? Skąd to wynika?
Myślę, że głównie z tego, że czuć od nas takie jedno flow, które z nas wszystkich płynie, że jesteśmy spójni poza grą i w grze. No i bardzo dobrze strasznie graliśmy przez pierwsze dni na tych prakach, jak dosłownie nic nie mieliśmy tak naprawdę zrobionego, nie? Bo tam wyniki były takie, że naprawdę szło się za głowę złapać i przedtem w żadnym zespole aż takich dobrych wyników nie mieliśmy na prakach, aczkolwiek to są dalej praki, tylko i wiesz, można sobie gdybać o tym, a bo nigdy prak nie będzie równy dla oficjala i trzeba wszystkie zagrania przegrać na oficjalu, żeby stwierdzić, czy działają tak naprawdę. Ale no myślę, że też głównym takim powodem, dlaczego przegraliśmy na Izako i Pompę w tamtym okresie, było to, że strasznie czuliśmy się pewnie siebie i możliwe, że nie doceniliśmy przeciwnika głównie z tego, jak graliśmy na tych prakach, nie? Bo tam naprawdę graliśmy solidnie, no i z bardzo dobrymi zespołami wygraliśmy dosyć gładko, nie? Te praki, tak dosłownie takim wynikiem, no taki gwałt to był dosłownie.
Mhm, rozumiem. No, czy to tak trochę mi się, jak powiedziałeś to, że wygrałeś tak łatwo, bez żadnego przygotowania, przypomina mi się polskie miksy, tak to trochę wygląda. Czy faktycznie czasami takie dzikustwo, takie, że bez drużyn, że rushujemy B, rushujemy A, nie wiem, pięciu pikujemy mida, czy to faktycznie na te lepsze drużyny może zadziałać?
Myślę, że może, aczkolwiek nie będzie to stabilne na dłuższy okres czasu, bo wiadomo, jak to jest z miksami, że one są zazwyczaj mają taki flow na początku, taką unoszącą się falę z tego względu, że każdy jest jakby nowy w zespole, każdy chce się pokazać jak z najlepszej strony i takie jest po prostu, no takie flow takiego miksu jest i ciężko się gra na miksy, bo miksy nie grają standardowo, tylko tam ktoś wyjdzie, da heada, tu da heada, no i koniec rundy tak naprawdę, bo w takich lepszych miksach, jak grał na przykład teraz był ten miks białego, nie pamiętam, jak oni się nazywali, no styl Dunów, to no to wiadomo, że oni mieli bardzo skillowych zawodników w tym zespole i no ciężko się zawsze będzie grało na takich ludzi, bo oni umieją grać i każdy to wie, bo też byli w dużej ilości drużynach. No i po prostu, no widać to, że nie dość, że to doświadczenie, to potrafią wyjść, potrafią zabić, potrafią podjąć dobrą decyzję, zaryzykować. No i zawsze taki styl miksa nie będzie przyjemny dla ułożonego zespołu.
Mhm. Chciałem spytać o Furlana. Wiem, że Furlan w waszej drużynie gra jako Eagle. Dla wielu osób było to nieco zaskoczenie, nie zaskoczenie. Obawiali się, że może to ponownie jakby Furlana zabić pod względem strzeleckim, skillowym, że ponownie będzie pokazywał tego, co potrafi. Czy nie obawiasz się, że po dłuższej mecie znowu jak Furlan będzie iglował, stanie się to samo i że pamiętamy, że jak Furlan iglował, to znaczy również stracił nieco formę, jakby ten u was. Czy nie obawiasz się tego, że Furlan ponownie jakby ten będzie miał problem z odnalezieniem się w roli jako igla?
Myślę, że nie będzie miał problemu. Wiadomo, że umiejętności strzeleckie trochę się obniżą, bo nie można mieć wszystkiego i to nie jest jakiś robot, ale uważam, że może trochę ucierpiał, ale nie będzie to w takim tragicznym stanie, bo Furlan jest pracowitą osobą i wierzę w to, że jak nie będzie mu szło indywidualnie, to będzie grał 5 razy więcej, załóżmy deathmatcha czy innej formy rozgrzewki, żeby po prostu ta forma u niego strzelecka siedziała i żeby wszystko było tak, jak należy.
Mhm. Na sam koniec chciałem się spytać tak trochę o polską szuflę. Kogo obawiasz się najbardziej z innych polskich zespołów? No nie licząc oczywiście was.
Ja to jedynie znam chyba skład Anonymo, kto tam jest. A, Izaki jeszcze mają nowy skład? Kto jeszcze?
Pakt Wegi doszedł do paktu zamiast Goofiego. Wisła jeszcze nie wiemy za bardzo, no bo tam brakuje ciągle piątego zawodnika. Czy jakoś jeszcze pominąłem? Na pewno kogoś jeszcze pominąłem. Nie, chyba wszyscy. No Anonymo na pewno nowy skład, Izako Bors, Mynio plus Stomp.
Mynio? Izako?
Przepraszam, nie Mynio.
<laughs> Mono!
Jezu, ale Mono plus Stomp oczywiście, nie Mynio.
Ale się zdziwiłem.
Mynio da Anonymo. No właśnie tak patrzę na tą kamerkę i mówię, ej, coś chyba strzeliłem złego.
No. <laughs>
Ja oczywiście Mono plus Stomp, Mynio da Anonymo.
No.
Co myślisz o tej zespołu? Czy faktycznie ta polska szufla dała nie tylko wam, ale i całej polskiej scenie?
Myślę, że Izako teraz ma ulepszony skład, bo u nich za dużo gra się nie zmieniła pod względem ról i tak dalej, ponieważ Mono to jest taki, uważam, że lepszy odpowiednik Avisa. No i uważam, że Stomp to taki lepszy odpowiednik Exusa, ponieważ Stomp to taki jednak prawowity snajper od zawsze, a Exus mam wrażenie, że też często lubił kałacha pograć i takie rzeczy, aczkolwiek nie ujmując jego skillowi z AWP, no też jest dobry, ale uważam, że Exus to nie jest taki główny taki snajper, tylko bardziej taki second sniper.
Mhm. Dobra. Ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę, było mi bardzo miło. Nie zatrzymuję Cię dłużej, żebyś zdążył do szkoły jutro na rano, żebyś oczywiście nie zaspał, bo jakbyś tak na matematyce jedynkę wrał przeze mnie, to mi by się oberwało. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, było mi bardzo miło, a Wam Państwu bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.